Zanim przejdziemy do umeblowania salonu, chciałbym jeszcze tutaj stworzyć schody na wyższe piętro. W tym celu przejdę do zakładki Create, a następnie rozwinę tutaj tę belkę wyboru i wybiorę Stairs. Do naszego mieszkania wybierze New Type Stairs. Wciskam klawisz S dla snapowania i wybieram tutaj ten vertex odpowiedzialny za końcówkę tej listwy. Klikam lewy myszki i przeciągam i puszczam do momentu, aż złapię vertex przy tej drugiej ścianie. W ten sposób mamy równo te schody z naszą ścianą tutaj boczną. Następnie dosuwam do tego vertexa i klikam lewy przycisk myszki. Teraz wybieram szerokość. Na razie nie przejmuję się tutaj ich wyglądem, mogę to dostosować. Chodzi nam tylko, aby ustalić zakres tych schodów. I teraz wybieram je, powiedzmy, do naszego sufitu. Czyli to są takie cztery kliknięcia, czyli pierwsze kliknięcie następuje tutaj, następne w tym rogu ściany, następne określa nam szerokość tych schodów i ostatnie wysokość. I teraz, kiedy mamy te granice i przejdziemy sobie do modyfikatora tego obiektu, tutaj sobie możemy zmieniać niektóre wartości i na pewno interesuje nas, żeby te schody były szersze. Zobaczmy, jaka tutaj jest odległość od tego do tego miejsca. Czyli jeśli ja sobie wezmę na przykład ten vertex i przesunę sobie go tutaj, to zobaczę na dole, że to jest 206, około 200, 206, 207 cm. Cofnę sobie to przesunięcie. 206, czyli szerokość tych schodów musi być około 100 cm, czyli piszmy sobie tutaj 100 w zakładce width, czyli offset nam tutaj stawia to oddalenie między nimi. Możliwe, że sobie troszkę krótsze zrobimy te schody, na przykład 90, a następnie troszkę zoffsetujemy sobie je, żeby móc pomiędzy wsadzić jakieś takie belki. Teraz pokażę, o co chodzi. Następnie przy tym offsecie zobaczymy, ustawimy ten offset tak, aby one wchodziły sobie tu lekko w ścianę. OK. Wybrać te schody, możemy sobie to na przykład także przesunąć do tego miejsca, okay, żeby ten pierwszy element już był tutaj. Następnie zwiększymy sobie tutaj tą długość w taki sposób, aby ona dochodziła nam do tej ściany. Ok, może troszkę wchodzić w tą ścianę, zaraz to poprawię. A następnie tutaj w zakładce Rise biorę, aby te schody wychodziły trochę wyżej, ponieważ załóżmy, że tu będzie piętro, tutaj będzie sufit i podłoga, załóżmy na około 50 cm, czyli jeśli tutaj mamy granicę sufitu, to musimy dodać tutaj jeszcze z 50 cm, czyli tutaj musimy dodać jeszcze troszkę centymetrów, powiedzmy 300 cm, czyli 3 metry. To nie ma aż takiego znaczenia, ponieważ nie będziemy budować drugiego drugiego piętra, jednak całe schody, cały układ schodów wtedy równomiernie się rozprowadza i jest to bardziej precyzyjne. Tutaj w zakładce Steps możemy ustalić ich grubość, czyli powiedzmy na 4 cm. Możemy także zmienić typ tych schodów, czyli albo będą open, będzie to typ open, czyli takie właśnie na takiej cienkiej podstawie, closed, czyli takie najzwyklejsze, najpopularniejsze schody po prostu zabudowane i box, taki blok schodów. Te open są dosyć ciekawe, możemy tutaj jeszcze w tym open, ok, tutaj jeszcze w tym miejscu, w tej zakładce Rise, jest tutaj takie ciekawe rozwiązanie zastosowane, ponieważ są tutaj te trzy opcje, jednak my, aby zachować spójność tych schodów, możemy edytować naraz tylko dwie. Tutaj to ustawienie odpowiada za wysokość pomiędzy każdym stopniem, czyli to jest 25 cm, a tutaj zakładka Overall obejmuje całkowitą wysokość, czyli te 300 cm, które ustawiliśmy. Jednak czego nie możemy teraz zmienić, to ilość tych schodów. Aktualnie jest 12 i nie możemy tego zmienić, ponieważ ta logiczność by się tutaj zatraciła. Czyli w momencie, jeśli byśmy chcieli te schody mieć częściej, to musimy zrezygnować z czegoś, czyli zablokować inną możliwość, czyli albo zamykamy możliwość edycji tutaj tych 300 tej wysokości, czyli w tym momencie, jeśli ustawimy więcej schodów, to naturalnie będzie się też zmniejszała ilość między nimi, ponieważ on dalej jest ograniczony do tych 300 cm. Jeśli sobie, tak samo tutaj, jeśli chcemy, aby odległość między tymi schodami była na przykład 50 cm, no to on w tym naszym wymiarze 300 zmieści tylko 6 takich stopni. Także tutaj, aby zachować tą logiczność konstrukcyjną tych schodów, możemy edytować tylko dwie opcje naraz. Tutaj jeszcze możemy ustalić tą sekcję, w sekcji carriage, czyli właśnie tego nośnika tych schodów, możemy zwiększyć sobie szerokość, a także głębokość, czyli tutaj ten element tutaj. Ok, myślę, że takie schody mają prawo bytu jak najbardziej. Więc teraz narzucę na nie modyfikator Edit Poly oraz spróbuję im przypisać materiał drewna, który będzie mniej więcej pasował do naszej drewnianej podłogi. Przejdę więc do Chaos Cosmos. Ok, ten tutaj wygląda podobnie do naszej podłogi, więc ja sobie go zaduplikuję i on się pojawia tutaj od razu na naszym materiale, na naszym obiekcie. Nie wyświetla się jeszcze poprawnie na naszym modelu, ponieważ jeszcze trzeba wykonać unwrapping. Jednak zanim to zrobię, zaznaczę sobie wszystkie stopnie pojedynczo, nadam im ID 1, następnie kliknę Ctrl I, odwracając zaznaczenie, i nadam ID 2 dla tego elementu. Następnie przejdę do materiału M, pobiorę sobie materiał z tych schodów. Klikam tutaj na ten przycisk vray MTL i wybiorę sobie Multisub Object, aby móc nadać kilka materiałów.
I teraz jedynka to będą nasze właśnie stopnie, a dwójka musimy utworzyć sobie nowy materiał, czyli klikam w None, V-Ray MTL i tutaj sobie ustawimy taki jakiś metalowy element, czyli metaliczność ustawiam na 1, ostrość połyskliwości ustawiam na 0,6 i widzimy, że wstępnie nam się tutaj już pojawia podgląd tego materiału. Jednak żeby poprawnie nam się wyświetlał ten materiał, musimy jeszcze użyć UVW Map, Shrink Wrap, aby ustawić sobie wszystkie tutaj te wymiary na takie same, a następnie box, ponieważ one też mają taki kształt takiego boxa, są kwadratowe, więc będzie dobra projekcja. Te słoje wyglądają na trochę duże, więc wybiorę sobie gizmo i trochę je zmniejszę. Następnie wybiorę Edit Poly, wybiorę Edge i zaznaczę wszystkie edge na naszych schodach. Następnie Chamfer, Chamfer Settings. Troszkę tutaj wybiorę takie zagięcia. Zobaczmy w trybie Performance, jak to wygląda. Czyli przed chamferem one są po prostu płaskie. My sobie zrobimy takie właśnie zaokrąglenie. O, będzie to takie lekkie zaokrąglenie, które będzie widoczne w odbiciach światła i fajnie to będzie się prezentować. Nie będzie to takie ostre, tak jak wcześniej mówiłem, w przypadku kuchni nada to pewnego realizmu. Ok, i tutaj wcześniej widziałem, może wybierzemy sobie jeszcze wood planks. Właśnie widziałem właśnie takie elementy drewniane. Pobierzmy sobie ten model. W tym celu tutaj zrobiłem wcześniej taki offset, który sprawi, że ja będę mógł tutaj włożyć tą sekcję takich paneli. Teraz co mnie na pewno nie interesuje, to żeby one były takie gęste, więc przejdę sobie do Edit Poly, Element, biorę ten duży czarny element, który tu przesłania wszystko i usunę to. I może usuniemy co drugą deskę, żeby to nie było takie gęste. Zobaczmy, jak to wygląda w takim wypadku. Ok, wygląda całkiem w porządku. Sobie przeniesiemy tutaj jeszcze troszkę wyżej. Możemy tutaj zaedytować naszą szerokość schodów, dojechać tutaj do tego elementu. Ok. Myślę, że na te deski, na te elementy tutaj możemy nadać ten sam materiał, który jest na schodach, żeby one się nie różniły od siebie. Więc przejdźmy do material i upewniając się, że schody mają właśnie ten materiał nadany, ja widzę, że tutaj są te trójkąciki na biało, więc wiem, że to jest materiał na tych schodach. Nadam go, ten sam materiał na nasze deski. No i widzimy, że one na zmianę są tutaj, mają srebrny i nasz materiał drewna. Dlatego zaznaczę wszystkie deski i upewnię się, że mają ID 1. I teraz jestem pewien, że mają ten sam materiał, który my mamy na schodach. Zobaczmy sobie jeszcze wyświetlanie materiału roughness, żeby zobaczyć, jak się te słoje prezentują, jak jest zmapowane. I widzimy, że zmapowane w drugą stronę niż chcielibyśmy, aby było, więc utwórzmy UV Map, Shrink Wrap Box. Ok, teraz przekręcę sobie za pomocą gizma tą naszą teksturę, czyli przekręcę ją w osi X o 90 stopni i widzimy, że te słoje są podłużne, czyli tak jakby to że ten przekrój tych desek jest podłużny, więc bardziej tak jakby to nas interesowało. Może trochę zmniejszymy sobie coś takiego. Okay, widzimy, że te słoje tutaj są tak widoczne, te detale tego drewna. Możemy jeszcze na modyfikatorze Edit Poly, który wykonaliśmy wcześniej, zaznaczyć wszystkie edge i odznaczę te środkowe. Wybiorę sobie to zaznaczenie i trzymając Alt klikam dwa razy na tę linię, więc mogę sobie odznaczyć te środkowe. One są nam niepotrzebne do wykonania tej modyfikacji chamfer. Następnie chamfer, chamfer settings, trzy segmenty. Tak, czyli jeśli sobie włączę podgląd za pomocą F4, to widzę, że tutaj się tworzą nam nowe detale. Tutaj wielkość powiedzmy taka, żeby to był tylko taki zarys, może nawet troszkę mniejszy. OK. I następnie UV map robi swoją powinność. Dobra, możemy wyjść z trybu izolowanego. Na razie możemy sobie zostawić ten podgląd. To jest tylko podgląd do viewportu. One w momencie renderowania będą renderowały się prawidłowo. Właśnie tutaj ten przedział, ponieważ przesuwaliśmy trochę schody, więc przesuńmy sobie trochę te wsporniki bardziej na środek tutaj również. Ok, więc teraz utworzymy sobie sufit i trochę go zaedytujemy razem z bryłą domu.